Hejka, zapraszam Cię dzisiaj na przegląd mojego ulubionego sklepu. Moja ulubiona pora roku się zaczyna i po prostu zaglądam tu nałogowo. Były znowu te książki do przechowywania i bardzo myślę, czy by mi to pomogło. Oczywiście masa kubeczków i to nowych. Niektórzy wiedzą, że sezon Halloween zaczął się już w sierpniu. Mi w oko wpadły te dwa kubeczki. Nie wzięłam żadnego, ale z tym pierwszym były także miseczki i na nie się już zdecydowałam. Gdyby to była miska, a nie taki głęboki talerz, to też byłby ze mną. Tek wygrał cały ten przegląd i wrócił ze mną do domu. Oczywiście była też masa innych poduszek, sporo też kocyków, ale nic nie przykuło mojej uwagi. Specjalnie dla Was pokazuję je wszystkie i możecie zatrzymać ten film i się przyjrzeć. Były też obrazy i to takie świecące. Mam taki obraz i on jest po prostu obłędny. Były też takie szklanki, najbardziej spodobał mi się ten z pokrywką i słomką. I kiedy już myślałam, że temat kubków został zakończony, no to pojawił się Snoopy. Musiałam się już bardzo powstrzymywać, bo były mega urocze. Koniec, masa świeczek, ale ja akurat z nich nie korzystam.